Pierdalaj, Peterson, kurwa jebany.
Na to po...
Co ty jesteś dwanaście lat, masz kurwa terapię przeprowadzasz? Pokaż mi lepiej swoje dokumenty, albo na policję jedziemy.
Dobra, kurwa, to chodź.
No ja cię zgłoszę do kurwa skarbówki zaraz, że nielegalny biznes. A podatki opłacasz?
<laughs> Dzień dobry, urząd skarbowy.
Masz.
Co to kurwa jest?
Dokument.
Kurwa, co to jest?
Dobra, mów.
Jak to są papiery adopcyjne.
Hazard Environment Suit. I ty mówisz mi, że to są kurwa dokumenty, że na pozwolenie kurwa kancelarii adwokackiej.
Dokument.
No ja pierdolę, nie no, skarbówkę przysyłam, czekaj chwilę.
A, czekaj, to nie to. To nie to, czekaj. Czekaj, to nie to.
Już napisałem do skarbówki, kurwa, zaraz do ciebie przyjdą, chuju. Zamkniemy ten szemrany interes.
Okej. Spoko, to ja go odtworzę ponownie.
Dobra, chodź.
I otworzysz panowie, to znowu na ciebie, kurwa, zgłoszę.
Skarbówka to przyjedzie zaraz.